Cześć, dzień dobry, z tej strony Maciej Gnyszka, Towarzystwa Biznesowe. Mam dzisiaj dla Was wyjątkową opowieść o tym, czego dotyczyła rozmowa z Romanem Kluską, który zadzwonił do nas i poprosił o jedną małą przysługę, która być może będzie przysługą wielką. Zanim o tym opowiem, to tylko powiem, że w opisie tego filmu jest rozwikłana tajemnica mojej czapki oraz mojego nowego kubeczka, w którym mieści się czarny eliksir, który sprawia, że nagrywam tyle filmów. Dobra, to było tak. W zeszłym miesiącu zadzwonił do nas Roman Kluska. Jak wiecie, w towarzystwach biznesowych w miarę regularnie z jednym z najsłynniejszych polskich przedsiębiorców współpracujemy. Roman Kluska był gościem konferencji Żywo Obfitości w dwa tysiące dwudziestym roku. Był wielokrotnie gościem wydarzeń, które, które stacjonarnie z nim w wielu miastach Polski zorganizowaliśmy w formie spotkań, otwartych spotkań z przedsiębiorcami. A więc historia naszej współpracy ma już trochę i ostatnio, jak mówię, miesiąc temu zadzwonił do nas Roman Kluska i mówi tak: panowie, jakiś czas temu e, przeczytałem i postanowiłem się też zaangażować w wydanie wyjątkowej książki. E, I uważam, że to jest prawdopodobnie najważniejsza książka, która powstała, książka ekonomiczna, która powstała w ciągu ostatnich lat, jeśli nie dekad. I mam prośbę, czy towarzystwa biznesowe mogłyby się zaangażować w upowszechnianie wiedzy o tej książce? Jak pewnie myślicie, nasza reakcja była jednoznaczna i błyskawiczna. Od razu zadeklarowaliśmy, że się zaangażujemy. I teraz, jeśli w ciemno wiecie, że Roman Kluska nie polecałby, nie wykonywałby takiego telefonu dla byle książki, to już teraz wejdźcie sobie na koniec pieniądza papierowego kropka p l. Natomiast jeżeli e, uważacie, że no, pieniądze piechotą nie chodzą i czterdzieści pięć złotych za książkę z przesyłką gratis y, to nie są pieniądze, które można lekkomyślnie wydać, to bardzo fajnie, bo dobrze jest być człowiekiem oszczędnym i każdą złotówkę oglądać z, dwu, z dwóch stron, to mam inną propozycję. Wejdźcie sobie na kongres patriotyzmu ekonomicznego kropka p l To czwarta edycja kongresu w tym roku. I zapiszcie się na to wydarzenie, bez względu na to, czy na część darmową, czy na całość się zapiszecie, na pewno dzięki temu zapisowi będziecie mogli wziąć udział w wykładzie Romana Kluski, w którym do tej książki będzie się odnosił również i opowie, dlaczego ta książka jego zdaniem jest absolutnie wyjątkowa i dlaczego zaangażował się w jej wydanie i promocję. Więc taka prośba ode mnie. Jeśli wiesz o tym, wiesz o kimś, kto szanuje Romana Kluskę, kto mm, uważa, że to jest naprawdę wyjątkowy człowiek, wyjątkowy przedsiębiorca, przekaż mu link do tego filmu, niech też się dowie. Prawdopodobnie z promocją tej książki będą same problemy, bo wielu jest nie na rękę to, żeby ta książka trafiła pod strzechy, więc możemy liczyć w zasadzie tylko na siebie, no i na ciebie. Więc jeśli chcesz pomóc, już teraz udostępnij ten film, już teraz daj kciuka w górę pod tym filmem i już teraz skomentuj ten film. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu YouTube wyświetli go, zarekomenduje go większej liczbie osób. Mam nadzieję, że mogę na Ciebie li- liczyć i do zobaczenia albo na Kongresie Patriotyzmu Ekonomicznego, albo e, poprzez e, tę książkę. Dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia.